Jo, siemaneczko, z tej strony ja, to ja Antek. W dzisiejszym filmie przetestujemy sobie Barleya. Bramkarz mnie prosił, żebym właśnie nagrał film, jak właśnie testuję Barleya. Tu mam takie do niego skiny, mam najwięcej z Brawl Starsa, mi, o, mi ten się najbardziej podoba. Ym, no to co, lecimy od razu z poziomem mistrzowskim.
Jalen, you've been going crazy.
Tutaj mamy tak, taką ikonę, czy takie profilowe i może swoje. W ogóle nawet nie wiedziałem, jaki ma Barley tytuł za mistrzowski, ale teraz już wiem. I co? I teraz lecimy sobie do meczu treningowego, ale najpierw sobie na arenie, żeby przetestować, em, no, jaką bije. Tak właśnie bije, ult, no nie muszę wam przedstawiać Hypercharge'a. No ja nie wiedziałem, jak on strzela tym Hypercharge'em, teraz wiem, takie trzy wielkie koła, pole. No i co, teraz lecimy sobie do meczu treningowego i wylosowało nam knockout. To to, to zagramy sobie. Barley, Rally, Larry i Lori, Per kontra Rosa, Miko i ym, Brock. Tutaj już mamy Miko. Jednak go nie trafiłem, ale w, trafiłem, jakby on wszedł w moją, e, mój syrop.
A, A, B, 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 U, U, A,
Teraz dostałem od Rozy i niestety, albo stety, zginąłem.
U, A, A, B, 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 B. Não pode ver o
Przecież dobrze wiecie, że jestem mierny postaciami y, narzucanych i od razu zdednąłem.
hora pra trás ela
Larry i Lori teraz to wszystko ugra. Ja wam mówię, Larry i Lori to ugra. O, jego bot, yy, znaczy jego ten brat zabił tą Rozę.
Frente, frente,
A teraz nie ma nic do rzeczy. Sobie testujemy postacie.
te comer e amanhã vai
I napiszcie koniecznie, widzowie, w komentarzach, jaką byście chcieli kolejną postać, żebym przetestował. Bo zapomniałem o tym powiedzieć, ale teraz już mówię. Dobra, zabiliśmy ją. Czy tych przeciwników. Nawet udało mi się tych yy, Broka i Rosę tutaj właśnie teraz zabić. I co, i wygraliśmy. Idziemy teraz do jego gadżetów. Ma dwa gadżety, tak. Mikser lepkiego syropu. Barley upuszcza klejącą maść w postaci kałuży spowalniającej wszystkich przeciwników, który w nią wdepną. Ładunki na mecz trzy na trzy. Teraz ziołowy tonik. Barley rzuca uzdrawiający eliksir na najbliższego sojusznika, a eliksir tworzy uzdrawiający obszar przywracający sześćset czterdzieści osiem punktów życia na sekundę. Ładunki na mecz trzy na trzy. Tak właśnie to się teraz prezentuje. No i co? Teraz sobie y, idziemy. Y, no tutaj ma takie właśnie te y, takie ulepszenia, star powery, wyposażenia i co? Teraz sobie idziemy na jego skinki. Zobaczymy, jakie on ma skiny. Ma yy, tak, takie profilowe, taki spray, takie emotki. Ja mam dwie legendarne emotki i jedną zwykłą wkurzoną. I mam najwięcej skinów w Brawl Starsie jako jedna postać, tylko mi brakuje y, srebrnego i złotego. Tutaj mam jeszcze tego czerwony czarodziej Barley. Ja go nie kupiłem dlatego, że mam yy, czarodzieja właśnie tego niebieskiego, ale on jest Supercell I D, ale on w ogóle wygląda jak Święty Mikołaj. Tak trochę, ale no nieważne. Mamy właśnie takie ym, z tej kategorii postacie. I co? Yy, to wszystko w dzisiejszym filmie. Ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu i cześć!